Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam w kolejnym odcinku z gry World of Tanks i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję oczywiście serię Jak grać. W dzisiejszym odcinku jest u nas dzisiaj T czterdzieści dziewięć. Co mogę o nim powiedzieć? Naprawdę bardzo dobry czołg, wręcz bym mógł powiedzieć, że to jest naczelny troll w całej grze World of Tanks i naprawdę daje sobie radę. Jeśli chodzi o wybór działa, to oczywiście mamy jeszcze tą dziewięćdziesiątkę, która bije po dwieście czterdzieści, ma tą penetrację jakąś tam dwieście dwanaście, dwieście pięćdziesiąt, więc troszeczkę tutaj jest gorzej, jeśli chodzi z tym czołgiem, jeśli o te gorsze działo, ale troll już daje radę oczywiście, bo no, możemy hajkami ludzi sypać i bijemy to te niby siedemnaście osiemnaście sekund po te dwieście pięćdziesiąt, ale mamy pewny damage, to jest to, co jest najważniejsze. Co dalej mogę powiedzieć? Przez ostatnie dni, kiedy jest promocja na ten czołg, na całe, całe drzewko, jak można zauważyć, mamy promocję na całe drzewko, bo jest linia do tego Sheridana, to naprawdę dużo ludzi też jeździ nimi, więc można sobie one-shotować niektóre te deki. Oraz to, co polecam, róbcie sobie ten czołg, ponieważ no później będziecie mogli sobie go na przykład sprzedać. <laughs> Tak ode mnie rada. Jeśli chodzi o trolla, to naprawdę przyjemny troll, tylko ma oczywiście problem ze skupianiem i z celnością, więc tutaj musicie się na to nastawić. Ja tutaj sobie gram na takich, jak widzicie, pociskach, które no głównie hesze tak naprawdę, te haeki, które naprawdę robią damage, trzeba grać sobie, żeby mieć te pewny damage. Zanim oczywiście zaczniemy cały odcinek, zanim będę przedstawiać, to przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapeczki oraz wpadnięciu u nas na Discorda, na który serdecznie zapraszam. Tam są różne eventy organizowane i można tam pograć oraz dogadać, pogadać o czymś. Też na Instagrama zapraszam, ostatnio wrzucam niektóre fajne rzeczy, więc zapraszam oczywiście serdecznie na Instagrama. Fajnie, jak wbijemy tutaj dużo łapeczek, to wtedy będzie może ten, też za niedługo się fajna seria zaczyna na moim kanale. Może nie będzie częsta, tak jak W O T, ale będzie też według mnie spoko. Więc można sobie zostać, zostawić tą subskrypcję i zostać dłużej na kanale. Dobrze, jeśli chodzi o, o ten czołg, to oczywiście będę go przedstawiać w bitwie, jak chcieliście pod ostatnim odcinkiem z A M X-a tego A C yy, czterdzieści osiem, dobrze pamiętam, chyba tak. To yy, zrobiłem tam taki troszeczkę nowy styl, czyli będę oczywiście wszystko omawiać w bitwie. Troszeczkę trudniej dla mnie, ale też lepszy, lepiej się będzie wam na pewno to oglądało, więc będzie łatwiejsze, łatwiejsze granie, łatwiejsze oglądanie tak naprawdę. Granie to już nie wiem jakie będzie, bo to wszystko zależy jaka bitwa, jaka nam się mapa trafi, wszystko. Jak wejdziemy zaraz do bitwy, to jeszcze wam powiem, że tutaj oczywiście czerwone moduły, różowe jak to woli też można tak, ja zawsze czerwone mówię. Tutaj mam wentylację dosłownie stabilizator, nie mam optyki, bo za bardzo szczerze ten czołg nie potrzebujemy na nim optyki, on sam sobie dobrze spotuje, a maskowania to tak i tak za bardzo nie ma, więc nie potrzebujemy tego. piętnaście oczywiście goldowych H E-ków plus siedem hitów, tam czasami trzeba coś przebić trudniejszego, Sobie używam je. Jeśli chodzi dalej, to duże zestawy z racjami i dyrektywka oczywiście na wentylację. I będziemy szli w bitwę. Jeszcze tutaj załoga, jak można zobaczyć, tak, taka czteroperkowa prawie, więc jest spoko, więc idziemy w bitewkę, rezerwy lecą. Dobrze, co mogę powiedzieć? Na pewno uszkodzenia to jest dziewięćset dziesięć, na krótkim dziele, tak jak mówiłem, dwieście czterdzieści, więc no inaczej. osiemdziesiąt pięć penetracji mamy na H E ku, na gorszym H E ku mamy siedemdziesiąt sześć, ale nie używam ich. Szybkostrzelność to jest tutaj trzy czterdzieści, czyli siedemnaście i pół sekundy ładowania, troszeczkę długo, ale troll nam troszeczkę to wybacza, jeśli chodzi o pewny damage. Prędkość obrotu działa to mamy pięćdziesiąt, o, Charków nam rzuciło bardzo fajnie. Yy, troszeczkę postaramy się uprzykrzyć życie oczywiście czołgom ciężkim. Minus dziesięć opuszczania, dwadzieścia w górę. Pozwala nam to oczywiście wychylić się na jakieś minimalne wzgórze i po prostu dać pestkę jakiemuś czołgowi. Yy, z ukrycia bardziej, tak, bo mamy wieżę wysoko, więc tutaj tak naprawdę nam tylko jarzmo widać przez chwilę, więc to jest spoko. Czas celowania ogromny, ponad trzy sekundy, rozrzut na sto metrów mamy zero pięćdziesiąt dwa, to jest naprawdę dużo. Tu arty mają chyba dwa sześć jeden, ma podobny rozrzut, więc no jest porównanie. I średnie uszkodzenie oczywiście jak będziemy przebijać, to jest klucz, słowo klucz, mamy trzy tysiące ponad sto, więc ładnie. Rozrzut podczas ob-, obrotu ruchu tu mamy tutaj dwadzieścia pięć, oczywiście czerwony, y, stabilizator. Y, żywotność tysiąc czterysta życia, pancerza to ten czołg nie ma, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście i trzydzieści osiem, szesnaście, szesnaście, więc no nie mamy za bardzo w ogóle penetracji, jeśli chodzi o całą wieżę i cały czołg, więc tutaj nie liczymy na to. Y, szybkość naprawy tutaj mamy oczywiście duże zestawy, więc tutaj plus piętnaście, dziesięć procent takie bajerki. Y, jeśli chodzi dalej mobilność, y, czołg waży dwadzieścia trzy tony, więc troszeczkę dużo, y, jak na czołgi. Przeważnie czołgi te lekkie ważą piętnaście dziesięć ton, to trzeba zwrócić na to uwagę. Jeśli chodzi dalej, to mamy moc silnika osiemset czterdzieści kucy, więc moc na tonę trzydzieści sześć, bardzo mobilny czołg, więc to jest spoko. Dobra, będziemy sobie chyba ciężki czołg jej wyczekiwać, który przyjedzie, mam nadzieję. Y, Emilia takiego ciężko będzie, ale w jarzmo za sto osiem, no w jarzmo weszło, tak? Więc tu musimy się przygotować na to, że jarzmo no pochłania troszeczkę damage, więc nie weszło nam ładnie. Dobrze, yy, potrzebuję pomocy, koleś. Pomożesz mi? Aha, okej. Emila nam się nie opłaca wychylać, to dalej przeczytam oczywiście dalsze parametry. sześćdziesiąt pięć mamy maksymalną prędkość, dwadzieścia cztery cofania, więc też jest spoko. Y, pięćdziesiąt cztery mamy obrotu, więc jest super. Yy, okej. dwieście czternaście od boku. No weszło przy jarzmie tak od lewej strony, więc nie dziwię się, że tyle tylko uszkodzeń. Mogło być lepiej. Okej, postaramy się mu dać pestkę oczywiście. Tak, żeby nie zabrać od reszty. Ale przez tekstury przyleciało. Mm. Ale ma spamerskie działo, więc no spokojnie możemy się wychylać i dawać mu pestki.
No boję się tego E siedemdziesiąt pięć, nie? To jest to. Kurde. Troszeczkę gorzej. Dobra, to poczekamy sobie do przeładowania oczywiście kolejnego pocisku. Prędkość obrotu, nie wiem czy mówiłem, to pięćdziesiąt cztery. Maskowania to ten czołg za bardzo nie ma. Mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, ale przy tych gabarycie tego czołgu to naprawdę to jest ogromna ilość. Yy, jeśli chodzi dalej, yy, zasięg widzenia czterysta siedemdziesiąt cztery metry i zasięg sygnału troszeczkę lepszy w lightach niektórych, ale czasami gorszy, osiemset siedemnaście, więc dużo nie mamy. dwieście, nie, dwieście siedem, no. Słabo, bo się wychylam tak, a nikt mi nie chce pomóc, nie? Ten Progetto w ogóle nie ogarnia, no. Dał se boosta do H P i myślę, że jest fajne, no. Ciężko będzie, no chodź mi pomóc, chodź, chodź. Nie, nie opłaca mi się w taki... Ryzykujemy? No. Zaryzykowaliśmy, było blisko. No dawaj koleś, dawaj, dawaj. Też musisz coś przyjąć. Ja sobie tu pojadę od lewej teraz.
Silence! I kill you!
I will find you. And I will kill you.
trzysta jedenaście, no nie zbyt dużo, nie powiem. Ale zawsze coś, nie? To jest to. Celownik jest ogromny. No dać mu peskę za trzysta trzeba. dwieście sześć, za mało. <clears throat> Trochę słabo będzie, no. Nic nie zrobię. Musimy wyczekać całej rywali, niestety jest tysiąc trzysta. Ładnie, ty trzysta prawie zadaliśmy mu uszkodzeń. Bardzo dobrze. Jak największe uszkodzenia trzeba im robić.
Jezu, gdzie ten pocisk poleciał? To jest właśnie te zero pięćdziesiąt celności, tak jak mówiłem, nie? Ogromne.
Emotions build up, so you better vent. Stick out like sore thumbs in that leather vest. But even in that thing, you are not an animal. Even in Hamden on the avenue, fanny pack looking like a kangaroo. Whatever you need to keep up that mandible.
I change shapes just to hide in this place, but I'm still, I'm still.
Nie, no nie wiesz, złapał mnie na gąskę w takim miejscu. Jaki farciarz. <clears throat> Szkoda. Ale przegrana bitwa, no szkoda, że nasza drużyna troszeczkę się ulała. No ten Progetto nie ogarniam, no nic nie zrobię niestety. Gdyby wcześniej się wychylał, to bym nie musiał zbierać za te dwieście pięćdziesiąt ciągle do tego Conquerora na stoku. No ale dobrze, taka bitewka na pierwsze, no pokazuję wam tak <laughs> naprawdę jak, jak wygląda granie tym czołgiem. No nie jest tak, że jedziemy sobie na lighty, bo to jest pewne, że ciężko nam będzie bez asekuracji dobrej. Na pewno przy stosunku, kiedy jest jakaś arta, która będzie nam strzelała w lewą stronę. Tutaj akurat miałem o tyle fajnie, że mogę zestrzelać czołgi ciężkie ciągle za dwieście trzysta, tylko no nie miałem asekuracji od swoich ciężkich, nie? Dopiero jak dopiero podjechali sobie, a tak nie powinno być, to wtedy dopiero podjechały nasze ciężkie czołgi i zaczęły się z nimi nawalać, tylko to już było za późno. No ale dobrze, będzie kolejna bitewka, zobaczymy jak będzie. Mam nadzieję, że będzie spoko. Yy, dobra, opuszczanie bitewki, szybko, szybko. Zagramy oczywiście jeszcze jedną, dwie bitewki, żeby wam pokazać, jak się powinno nim grać. Yy, na minus oczywiście pięćdziesiąt dwa tysiące, trzeba się przygotować na to. Yy, wentylacja oczywiście na odcinek trzeba sobie dać. Jedziemy kolejną bitewkę. Na razie spoko, bo niecałe dziesięć minut nagrania, więc nie ma nawet co przycinać, więc na spokojnie. Dobra, widzimy się oczywiście w kolejnej bitwie, jak wystartuje. A już wystartowała, no to jest studzianki nam wylosowało, okej. Okay. Dziewiątki dyszki są. No nie jest źle, nie jest źle na pewno. Obawiam się oczywiście dwóch art Godzilli, która może mnie zone-shotować w każdym momencie. No i mam nadzieję, że będę mieć asekurację od swoich czołgów ciężkich i medów, które pojadą w prawo, bo na lewo na pewno nie jadę, kiedy są dwie arty, nawet jak jest jedna, to nie jadę. Bez art jakby rzuciło studzianki, to spoko, można jechać w lewo, żeby sobie ostrzeliwać oczywiście te czołgi ciężkie, które dojeżdżają w tym miejscu tutaj. Ale pojedziemy sobie oczywiście na spokojnie w prawo. Yy, może się uda przestrzelić jakiegoś lighta, może T czterdzieści dziewięć będzie jechało, no dam mu się pestkę za tysiąc albo za dziewięćset. Zobaczymy. W pierwszej bitwie wszystko omówiłem, więc teraz mogę się na spokojnie skupić. Yy, Okej, mamy tak. T czterdzieści dziewięć R U jedzie tutaj, dobra. Raczej snajpić to nie będę, nawet nie mam w co snajpić. T cztery w tego, tego. Na pewno nie weszło, nie ma co liczyć. Ale warto spróbować oczywiście oddać taki strzał.
Mogłem oddać wcześniej strzał, no. A, ja dostałem spota, mam wrażenie, dobra.
Why you bully me?
Czy on ma spota? Aha, czy ja za niego dostałem. Ładnie, z podpałką, tylko nie wiadomo za ile. Teraz się tylko cofnąć. A, oni tu mocno szarżują, dobra. No spokojnie, muszę się trochę wycofać. No ten T pięćdziesiąt siedem Heavy mocno zajął pozycję, nie powiem, no. Ciężko będzie. W Z też zajęła sobie agresywną pozycję. Asekurując oczywiście T pięćdziesiąt siedem Heavy. Rzadko kiedy widzę taką sytuację, ale okej, no. No na razie jesteśmy tu zamknięci. Serio? Myślałem, że lodówka tam będzie patrzała na to. No Arta tu raczej nie trafi nas w takie miejsce. Ale ja już E pięć na przykład mogę trafić. To teraz pytanie, czy on będzie próbować. Nie, on się przybliża, okej. A spokojnie. A nasza drużyna już się powoli zamknęła, tak? Bo E B R C przejął, okej. Dziwne to trochę, ale spoko, nie będę krzyczeć. E pięć próbuje ciągle, widzę, do góry wjechać. Powinien wejść ten pocisk za dwieście przynajmniej. Od prawej strony jarzma podł. Przeszedł ten pocisk, więc tam jakieś uszkodzenia powinno zadać, no. Lodowikson troszeczkę tak dziwnie gra. Aha, on asekuruje go od lewej, dobra, to ja będę was od prawej. Jakby tutaj weszedł ten pocisk, to by było spoko. A, ja dostałem znowu spota, nie wiem. Dziwny jest ten spot. Szkoda, że w krzaku siedzą. No widzicie, jaki ten czołg ma kamuflaż przynajmniej, nie? Jest on super. Tutaj oczywiście mam jakieś łóżko, ładne zdjęcie. Okej.
Ale ładnie, za dziewięćset. Czy prawie za tysiąc. trzy sześć, masakra, jeśli chodzi o znowu wynik bitwy. Ładnie skończyliście go. Dobra, tu w krzaku i doimy ich. No nie mają szans mnie wyspotować. Jestem w jednym krzaku, drugi i jeszcze oni są w krzakach, więc tylko ich będę tak naprawdę naparzał. W tym Progetto bym musiał raz go chociaż przebić, nie? On w ogóle go nie przebija, ten go se farmi. No ja za trzysta pięćdziesiąt pięć mu dałem pestkę. A czwórka choćby haekiem dała mu coś. Starałem się, nie przebiłem go, niestety dostałem spota po tym strzale. dwa tysiące sześćset uszkodzeń, szybka kolejna bitwa przegrana, no nic nie zrobię niestety. Może postarajmy się teraz wygrać bitwę kolejną. dwa tysiące sześćset plus na ślepo oczywiście, pamiętajmy, strzał w S T B K, który pierwszy strzał był. Mm, liczę, że tutaj może być maksymalnie z trzy tysiące uszkodzeń, maksymalnie. Yy, Okej. Okay. Trafiliśmy za razem pięćset. No i tego S T B K ładnie tam szedło, no trzy tysiące sześćset uszkodzeń na ślepo. Ładna, ładna bitewka. Mogło być oczywiście lepiej. No ale dobrze, będziemy oczywiście próbować kolejną bitewkę, więc lecimy dalej, więc widzimy się za chwileczkę. No i w ostatniej bitwie El Halów nam wylosowało, bardzo świetna mapa, szkoda, że tylko trzy arty są. To mnie troszeczkę już niepokoi na start. No ale nic nie mogę zrobić niestety, taki mamy klimat. <laughs> Jeśli chodzi o czołgi, yy, można byłoby powalczyć na dole, bo arty raczej nie będą miały przestrzału. Na prawo nie pojadę. Niby mają tylko trzy czołgi ciężkie i to taki K W pięć, Lowek i Patriot, dobrze widzę? Yy... Tak, tak, tak. Postarajmy się najpierw zagrać normalnie, jak light, lewą stronę. Yy, pomożemy oczywiście naszym. Mamy Fertka, mamy W T K, który powinien nam pomóc, więc zobaczymy.
W T jak nam pomoże, będzie spoko, bo ma celne działo, nie? Niby tam zero dwadzieścia osiem, coś w tym stylu. No to jest celne na, na pewno. To nie jest tak, że nie ma celności. No ja idę mu pomóc. Dobra, na strzała. Tam street jest, ała. To bolało, ale chociaż zdjęliśmy na strzała czołg. To jest to. Yy, tu dostanie on coś? No to nie było z jego... To nie była dobra rzecz z jego strony, ale spoko. Mam za to... Eber się staranował yy, za dużo. No szkoda, że mi dał tego, tego obeka też, nie? I staranował się. Gdyby mi nie dał, to by było spoko. Tu będzie ciężko wjechać, to jest to. Tu będzie naprawdę ciężko wjechać do góry. Bo tam mamy, mają streeta i to jest street, a nie ten dziewiątka. Nie ma tam nic. A raczej jest czołg, tylko nie trafiłem go, ale jest... No, trzeba byłoby tutaj podjechać, musisz mi pomóc. Dawaj, C S-ik, chodź, chodź. A, dostałem gąskę. Ale mam farta, ale tu arta wrzuciła za trzysta. Ona tutaj gdzieś stoi, rozumiecie? To tu gdzieś stoi arta. No tu będzie ciężko, dobrze, mam po spocie coś. Stąd tu jest ciężko wyjechać w ogóle teraz. On patrzył na mnie? Nie wiem. Bo może mieć... Może mieć niby lornetkę, ale nie wiadomo, no.
Dość.
czterysta trzydzieści dwa ładnie. I nie dostałem spota, nie ma lornetki na tysiąc procent. Bo spocie nie będę mieć, nie, nie. Dobra, tysiąc siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń. Jak na start jest spoko. O ten lis, nie powiem, że raczej C S pięćdziesiąt trzy. Naprawdę przeszkadza w tamtym miejscu i ja nic z tym nie mogę zrobić. Ale raczej będzie wygrana, jest trzy zero, tysiąc przewagi, nie wiadomo ile tam te jeszcze czołgi mają przewagi.
Ja bym się musiał się naprawdę dobrze rozpędzić, żeby tutaj wjechać. Poczekajmy może na C S-a, bo C S tam podjedzie, będzie grał z nim tu na wieżę, to ja sobie wtedy wjadę. Na spokojnie, na chillaucie. Dobrze, poczekajmy. Odnowiły nam się duże zestawy. Mhm. Dawaj C S-iku, dawaj. Żeby się pokazał na wieżę, to ja wtedy sobie pojadę. Okej. Ajajajaj, no za wolno ten pocisk leciał, za wolno, ewidentnie. Ale mamy szansę drugą, mu dać pestkę, nie mamy, uciekł nam. Na ślepo mógłbym posłać mu pestkę, tylko się obawiam, nie? O dziwo, jestem zdziwiony, że on jeszcze nie zginął, nie? Ten street, wow. Ale oni mają farta tutaj, naprawdę. No dwa tysiące sto pięćdziesiąt, osiemset po spocie, no i ciężko mamy, bo Street se wjechał w pozycję, gdzie można mnie outspotować z tego krzaka. Może na mnie opuścić. Yy. Swoje działo oczywiście. Dobrze, T pięćdziesiąt cztery trzeba sobie najpierw wyciągnąć. Okej, dobra. Czyli możemy sobie na spokojnie wjeżdżać tutaj. Bez żadnego problemu powinniśmy wjechać. Ajajaj, dobra. No będziemy potrzebowali pomocy na pewno. <laughs> Nie da się... No arty mogłyby nam pomóc, no one dobrze stoją nawet. Naprawdę. Nie, w ziemię, no dlaczego?
Ajajaj, no widzieliście trolla, no nic nie zrobię niestety, no. Ten się jeszcze ona mnie ulał, no nic nie miałem do, do zrobienia naprawdę. Ale te działo widzieliście, było skupione na cały czołg i tak nie weszło, nie? To jest to. No celność tego działa, no niestety trzeba się przyzwyczaić, to jest troll niestety. Mogłem troszeczkę dłużej skupić, ale miałem taki ładny strzał w bok z, z pomarańczowo pokazywało, więc powinienem go przebić. No ale no, pośpieszyłem się. Nie pamiętałem, ile ten czołg też przeładowuje dokładnie, więc to było to. Myślałem, że przeładowuje z pięć sekund, a pewnie przeładowuje z osiem. Jeszcze zależy, jaki koleś miał załogę, no ale spoko. Dobrze, koleś się na mnie ulał, więc... Tyle mogę powiedzieć, no ten czołg jest naprawdę nieprzewidywalny, jak można zobaczyć z jego celnością nie jest super. No ale tak, jak mówiłem, no czołg jest na pewno fajny do wzięcia, żeby sobie go oczywiście odblokować, kiedy na pewno teraz jest linia cała drzewko do niego, więc polecam sobie go robić. Co wam powiem? Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Pamiętajcie o łapeczce, subskrypcji, napiszcie swoje opinie oczywiście o odcinku, jak wam się podobał kolejny raz oczywiście gadanie podczas, yy, taki powiedzmy montaż nawet podczas po prostu jak gramy sobie i gadam, jakie ma parametry czołg, wszystko macie pokazane też, jestem ciekaw waszej opinii. I fajnie jakbyście udostępnili tego, ten odcinek, będzie mi bardzo miło, zostawicie łapeczkę. I do następnego odcinków, pamiętajcie, następnym razem, na razie, cześć, bye!